Już czuję dreszcz emocji na myśl o spotkaniu, które niebawem się rozpocznie. Trudno wskazać zwycięską ekipę, ale emocji nie zabraknie. Kto dziś wygra? Dowiemy się niedługo. To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Rayo Vallecano.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
Centra na Jesusa Imaza. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. I to tyle z tej akcji. Uwaga, będą prowadzić! Aj, teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Piłka na środek pola karnego. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się Jest strzał. Przewidział to zagranie. Pewnie chwyta piłkę. O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. I po niebezpieczeństwie, ale tylko na chwilę. Rzut rożny.
Tak, to była dobra decyzja, ale teraz muszą odpowiednio ustawić się do rogu.
Daleko dogrywa w pole karne. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Teraz okazja! Ależ teraz fantastycznie broni! Co za refleks! Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieźle, przejęcie piłki. Jesus Imaz. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Ale jednak nic z tego. Akcja zostaje przerwana. Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola.
Niestety w poczynania obu drużyn wkradł się chaos.
Może rozprowadzić akcję podaniem. Przechwytuje w idealnym momencie. Już nic się nie wydarzy. To może być szansa. Unai Lopez. Próba odbioru i przerwany atak. Bardzo dobre to podanie. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. I jak to rozegra? Ładnie, technicznie, ale czy wpadnie? Ależ refleks! Znakomita interwencja. Widać tu, że koncentracja była zachowana do końca. Udało się uratować zespół. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. A i spóźnione to podanie. Spalony. Unai Lopez. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. Zupełnie niezrozumiała decyzja. Dlaczego tak mocno uderzył?
Zwłaszcza z takiej odległości. To mogła być łatwa bramka.
Jesus Imaz. Może być ciekawie. Ale podanie przejęte.
To podanie było zbyt czytelne.
Bardzo dobra interwencja. Odzyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo. Nieźle to rozgrywają. Wciąż remis, ale chyba coraz lepiej czują się w ofensywie. Ależ cudowna parada! Wydawało się, że piłka nieuchronnie zmierza do siatki. Dogrywa piłkę w szesnastkę. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Ma z kim rozegrać tę akcję. Teraz sprytnym minięciem napędza akcję. Jest w idealnej sytuacji, jak to rozegra? Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Szansa! Będą prowadzić! Świetna reakcja, strzał obroniony. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Pora ruszać z drugą częścią dzisiejszego spotkania. Rozpoczęła ją już ekipa Jagiellonii Białystok. Obyśmy mieli czym się emocjonować. Isi Palazon. Dobre wejście w trzecią strefę. Mają sporo opcji rozegrania. Musi to strzelić! Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Taras Romanczuk. Dobrze to wygląda. Zbliża się do bramki. Uwaga, dobra pozycja do wrzutki. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny.
Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd, piłka poza boiskiem. Taras Romańczuk. Dobra górna piłka, może być groźnie. Dobrze się to zapowiada. Podanie przejęte. Dobra decyzja. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. Próba strzału z dystansu. No, gdyby wykorzystał ten rzut wolny, byłby piękny gol.
Niewiele zabrakło, aby się udało. Tak czy owak trzeba docenić pomysł.
Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie.
Zobaczymy.
To musi być bramka! Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Dośrodkowanie z rogu prosto w ręce bramkarza.
Gdyby ktoś włączył ten mecz niedawno, zobaczyłby w statystykach, że dzieje się tu sporo. Mam nadzieję, że obie drużyny nie zwolnią i do końca będziemy oglądać akcję za akcją. Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Rewelacyjnie broni ten strzał! Taka interwencja wymaga naprawdę ogromnej sprawności. Piłka w pole karne. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Uwaga, okazja do dobrego rozegrania. Centruje teraz w szesnastkę. To może być groźne. Będzie kontra. Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę.
Ein kurzer Hinweis für die Fans Ein Englisch kann jetzt auch
I piłka odbita na aut. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę.
für Ihre Aufmerksamkeit.
Wykorzystuje teraz swoją technikę użytkową. Oj, no blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki.
Jesus Imaz. Świetne teraz to zagranie. To zapowiadało się nieźle, ale piłka została przechwycona. Może być niebezpiecznie, ależ teraz będzie okazja. W końcu! Wreszcie zaczęło się strzelanie w spotkaniu, w którym długo żadna ekipa nie mogła się przemóc.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak z rękawa. Zobaczmy powtórkę. Widać, jak ważne jest wczesne zbudowanie przewagi, tworzenie okazji i posiadanie piłki. Teraz dzięki swojej grze mają bramkę. Dzięki tej bramce jego drużyna prowadzi. Widać radość, że jego plan taktyczny się sprawdził. Teraz tylko to utrzymać.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie. Jesus Imaz przed szansą. Bramka! Piłka znowu w siatce! Doskonały moment tego meczu. Czy za chwilę dołożą kolejne trafienie?
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Gramy od środka, jest 2-0. Isi Palazon. Niezła próba górnego podania. Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Jesus Imaz. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Błąd, piłka przechwycona.
Akcja przerwana, odgwizdany spalony.
Próba uniknięcia spalonego nie wyszła, bo ten powrót z offside'u okazał się spóźniony, albo podanie poszło odrobinę za wcześnie.
Piłka wybita spod nóg rywala. Unai Lopez utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Szansa na kontakt! Aj, i tym pudłem chyba przekreśla nadzieję na nadrobienie wyniku.
Grają nerwowo, co tylko sprzyja drużynie przeciwnej. Koniec meczu coraz bliżej.
A teraz decydują się na korektę, posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Uwaga, czy zdoła zmniejszyć przewagę drużyny przeciwnej? No, świetnie obronione to uderzenie. Jeśli ktoś tu liczył, że sędzia zapomniała o przewinieniu, no to się przeliczył. Słuszna żółta kartka. Próba wrzutki w szesnastkę. Wciąż może być groźnie. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Ma kilka wariantów podania piłki. Ależ wyciąga to uderzenie! Wydawało się, że piłka musi skończyć w bramce. Zagrywa teraz piłkę w szesnastkę. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety, nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? No, to było niesamowicie groźne. Siły strzału. Wielu może mu pozazdrościć. Źle Jagiellonia. Tracą piłkę. Świetne było to zagranie.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. I koniec meczu. I wszystko jest jasne. Gratulacje dla zespołu Jagi, który schodzi z boiska w glorii zwycięzcy.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.
Jest dziś w dobrej formie. Przyjemnie się to oglądało.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.